Nie wiem, co mam powiedzieć jeszcze.
Bo tą wypowiedź znalazłem w wywiadzie, która dotyczyła tak zwanych niedzielnych graczy. I co ty sądzisz na ten temat?
Mhm.
To jest ostatnio bardzo modny temat do czasu, kiedy Pentagram, PGS Gaming zaczęło jakby mówić o tym, to się stało bardzo modne słowo.
Casual gaming pewnie, to masz na myśli.
Tak.
To oczywiście, że tak. Tak naprawdę dlaczego piłka nożna jest popularna? Dlatego, że 11 gości się tam ugania za piłką, tak, w dwóch drużynach, ale oglądają to miliony. Ale te miliony też kopią piłkę na podwórku i też chcą mieć możliwość zagrania, poczucia tego sportu. Casualowy gracz jest tak naprawdę naszym widzem, jest naszym być może kiedyś profesjonalnym graczem i jest nieodłącznym ogniwem e-sportu. E-sport nie może być hermetyczną społecznością, która tak naprawdę nie dopuszcza nikogo z zewnątrz, bo z tym się wielokrotnie spotykamy, czy na serwerach gier, czy nawet na jakichś komunikatorach, gdzie gracze profesjonalni do tak zwanych noobów, tak, zupełnie nie mają czasu, nie mają, jest to totalna dla nich, nie, to nie jest ich jakby kolega, tak? To jest coś niepotrzebne. A tak naprawdę to właśnie tak nie jest, jest przeciwnie, odwrotnie. Ci ludzie, którzy interesują się grami okazyjnie, właśnie niedzielnie, czy tak naprawdę gdzieś o nich słyszeli, to są osoby, które warto zainteresować tym tematem, bo to są osoby, które zwiększają popularność tego zagadnienia. No i ten casual gaming to właśnie między innymi jest Trackmania.
Ale czy myślisz, że polska mentalność jest w stanie przyswoić sobie coś takiego, żeby faktycznie e-sport był tak popularny jak na przykład piłka nożna, żeby te miliony właśnie wychodziły na podwórka i grały?
To znaczy ja aż nie wierzę, żeby do tego stopnia i ja też chyba nie chciałbym, żeby tak było, bo jednak sport komputerowy ogranicza się do tego komputera, do mieszkania, tak, czy do jakiejś tam kafejki internetowej. I tak naprawdę wbrew pozorom jest to dyscyplina dla bardzo inteligentnych ludzi, którzy potrafią rozdzielić życie prywatne od e-sportu, wiedzieć, znać swój umiar i po prostu trenować w określonych godzinach, bo granie 24 godziny na dobę do niczego dobrego nie prowadzi. Także tutaj to jest do graczy może, być może wielu graczy będzie to oglądać. Nie na tym to polega, żeby grać cały czas. Trzeba podchodzić do tego jak do sportu, czy trenować określoną ilość czasu regularnie. Jeśli chodzi o porównanie piłki nożnej i e-sportu, to oczywiście, że to jeszcze nie teraz. To są zupełnie inne dyscypliny, zupełnie inna widownia, zupełnie inne obszary. To jeszcze długo, żeby tak było, a może i nigdy esport tego nie dogoni. Natomiast jest na pewno dyscyplina bardzo ciekawa, na pewno dla osób, które znają temat, widowiskowa, prawda, bo sam oglądałem mecze Quake'a, gdzie dech zapierały akcje, umiejętności graczy, czy nawet dema z Counter-Strike'a, który się ogląda, prawda, sławetna akcja Neo, gdzie remisują, już nie pamiętam z kim, i strzela dwa headshoty w ostatnich sekundach, tak?
Tak.
No wiesz, no to się pamięta, to się widzi, tak? I tyle. I teraz trzeba pokazać tym ludziom, którzy grają na co dzień, że to jest fajne.
Pozwolić im zrozumieć te gry i poczuć to, co my czujemy, czyli zaangażowanie, bycie ze swoimi drużynami, doping. To jest tak samo jak z multiklanami. Jednym się wydaje, że my ze sobą walczymy, tych multiklanów tak naprawdę jest niewiele. Żeby sport był popularny, tych drużyn musi być 50, a nie 5.
Mhm. Dobrze, przejdźmy teraz już do pytań związanych z tym, co chyba nie bardzo lubisz, czyli Fear Factory.
Znaczy wiesz co, nie bardzo lubię z tego względu, że właśnie zazwyczaj to się łączy, czyli Electronic Sports World Cup w tym przypadku, czy właśnie Poznań Game Arena przenika się z Fear Factory. No tego nie lubię, przyznam się, bo to są zupełnie oddzielne rzeczy, prawda? I
Ale chyba się tego spodziewałeś, angażując się w dwa takie projekty.
nie, no oczywiście, że tak, jak najbardziej.
No, pierwszą rzeczą, którą chciałem z tobą porozmawiać, to strona. Wszyscy czekają na nią no bardzo, bardzo, bardzo długo. No w końcu się pojawiła już jakiś czas temu. Czy jesteś zadowolony z tego produktu?
Jak najbardziej jestem zadowolony, to znaczy strona, pewnie, że każdy chciałby mieć kupę fajerwerków i no nie wiem, no ja jestem zadowolony. Mamy bardzo pozytywne odczucia od osób, które z niej korzystają. Jest czytelna, przejrzysta, jest fajną wizytówką naszej drużyny. Na tym nam zależało. Przede wszystkim mówiąc o Fear Factory i o naszej stronie internetowej, nie myślmy przez pryzmat serwisu e-sportowego, bo my czegoś takiego nigdy nie chcieliśmy robić, czyli my nie jesteśmy ani konkurencją dla Pentagramu, nie jesteśmy konkurencją również dla was, bo to, że robicie wywiad z nami tutaj jako organizatorami Electronic Sports World Cup, to znaczy, że również robicie pewną pracę esportową, taką ogólną na swojej stronie. My tego robić nie będziemy, my się cieszymy, jeśli coś o Fear Factory pojawi się na stronie Wildy, czy na stronie Pentagramu, czy na esporcie, my o tym napiszemy u siebie, bo nas to po prostu cieszy. Ale nie będziemy pisać o tym, że transfer z klanu X do klanu Y, to nas nie interesuje zupełnie.
No, nie wiem, czy zauważyłeś, ale wydaje mi się, że musiałeś jako menadżer takiego zespołu jak Fear Factory, że większość klanów w Polsce, jak zresztą na świecie, powolutku przerzuca się na nowe gry typu Call of Duty 4 i jest to mnóstwo tytułów, na przykład jak Dignitas angielskie, które króluje, można powiedzieć, w tych kręgach.
Mhm.
No i wy chyba chcieliście zrobić coś takiego samego u siebie. Najpierw była próba z Quake Warsem, nieudana.
Mhm.
Później było Call of Duty 4, bardzo dużo tam się działo. Najpierw drużyna tworzona przez Wróbla.
Mhm.
No później wyjazd do Holandii, no i teraz nie ma nic.
Mhm. Nie ma nic. Masz rację, to znaczy masz rację mówiąc, że staramy się iść do przodu, czyli grać w najnowsze tytuły gier. Tutaj ciężko mi jest mówić tak naprawdę odnośnie samego Call of Duty, bo na pewno ciekawi ciebie, dlaczego ta drużyna się rozpadła, czemu jej nie ma i tak dalej.
Gry komputerowe są gry komputerowe. No, chłopaki pojechali do Holandii, zagrali fajny turniej, zagrali bardzo dobrze tak naprawdę. Nie udało im się co prawda osiągnąć nic, nic wielkiego, ale zaprezentowali się z dobrej strony. Wyjazd do Warszawy okazał się tragiczny, zabrakło tam jednej rundy, żeby... Pewnie by się potoczyło to inaczej, tak? Dokładnie jednej rundy zabrakło do tego, bo pewnie drużyna by się wtedy nie rozpadła, gdyby tą rundę wygrali i wyszli do playoffów. Nie wygrali, stało się tak, jak się stało. W tym momencie drużyny nie mamy, natomiast to nie jest nasz priorytet, prawda? Mamy wiele gier, w których jesteśmy naprawdę mocni, czyli na przykład Quake 3, gdzie mamy Proxa, gdzie mamy Rivala, gdzie mamy w tym momencie Westa. To jest nasza mocna drużyna, prawda? Mamy niezłą drużynę Counter-Strike'a, która zawsze plasuje się w tej pierwszej piątce na turniejach, prawda? Także my tutaj raczej stawiamy również na stabilność, prawda? Mniej jakichś rzeczy kontrowersyjnych, mniej rotacji w składzie, staramy się postawić na konkretne osoby, wykonać z nimi konkretną akcję marketingową. Być może podchodzimy trochę w niewłaściwy sposób od strony osoby, która chciałaby widzieć same sukcesy, same mistrzostwa i tak dalej, bo dla nas nie do końca to jest najważniejsze. Chcemy być oczywiście w tym topie, ale zależy nam też na odpowiednich ludziach do budowania stabilnej drużyny. No to dużo mówić. No być może nie mamy również trochę szczęścia, tak? No jak pokazuje to przykład drużyny Call of Duty, czy przykład naszych poprzednich drużyn Counter-Strike'a, które były tak naprawdę, można powiedzieć, skazane niektóre na sukces, a odnosiły jakieś porażki, zajmując tam powiedzmy nie pierwsze miejsce, a trzecie na przykład, prawda?
Tak, dokładnie.
Więc tutaj ciężko jest powiedzieć tak naprawdę, czego nam brakuje. No staramy się jak możemy. Na pewno gracze, którzy mieli z nami styczność, od 2 lat współpracujemy z Creative'em, współpraca się układa doskonale. Gracze, którzy od nas odchodzą nawet właśnie ze względu na Call of Duty, tak, które się rozpadło, są zadowoleni ze współpracy z nami i polecają nas innym. Także jako drużyna na pewno się sprawdzamy.